A teraz chciałbym zaprosić panią doktor Lucynę Kulińską.
Wiem, że Państwo już ledwie żyją, ja też, ale jakoś poproszę.
Damy radę.
Wydaje mi się, że temat jest na tyle ważny, że będziemy, nie wiem, bo
Najlepsze zostawiliśmy na koniec.
Samobójstwem.
pani doktor już troszeczkę, że tak powiem, podmęczona, ale proszę Państwa, zgodnie z naszym tutaj tytułem, kolaboracja niemiecko-ukraińska jako jedno z możliwych zagrożeń, czyli poruszamy się jeszcze po takim terenie, który jest hipotezą, czy jest po prostu pewną możliwością. Ale wiedząc, że lepiej zapobiegać niż leczyć, podzielę swój wykład na dwie części. Pierwsza to będzie część jeszcze historyczna, czyli pokażę Państwu, jakie czynniki historyczne mogą spowodować, że do tego sojuszu dojdzie i jaki był jego w wyrywkach tylko przebieg w czasie II wojny światowej, bo to jest stosunkowo najbliższe. No a drugie to już przygotowane pewne rady, które mam nadzieję, że wezmą sobie do serca politycy Korony i wszyscy ci, którzy będą chcieli zapobiegać takiej tragicznej możliwości, która może sprowadzić się do tego sojuszu i do unicestwienia Polski na ten sposób, bo jest jeszcze parę innych sposobów zniszczenia naszej ojczyzny. Rozpoczynamy od niemieckich planów Ost, czyli niemieckich planów wschodnich. One były zawsze. Parcie Niemców na wschód było, ale od połowy XIX wieku wcześniej, prawda, kolaborowali bardziej z Rosjanami, wymieniali się elitami, prawda, co doprowadziło do rozbiorów, ale od połowy XIX wieku Austriacy, a potem także i Niemcy postawili na kolaborację z Ukrainą, z Ukraińcami, prawda, czyli mając po drodze Polskę, która była tutaj zawadą przede wszystkim od pierwszej wojny światowej, rozpoczęli działania destrukcyjne przeciwko Polsce, właśnie nawiązując współpracę z Ukraińcami. Jak to wyglądało? Wspierali ukraińską wojskową organizację, potem organizację ukraińskich nacjonalistów, dawali im pieniądze, ukrywali terrorystów, którzy dokonywali zamachów w Polsce. No przede wszystkim słali pieniądze, umożliwiali rozwój tego ruchu nacjonalistycznego.
Zresztą podbudowując ich ego, bo muszą Państwo wiedzieć, że w czasie II wojny światowej Ukraińcy, ci nacjonaliści, nazywali siebie Tyrolczykami Wschodu. Więc z jednej strony mieliśmy Niemców, prawda, którzy tutaj są ponad ludźmi, a do tego, prawda, Ukraińców, potencjalnych Tyrolczyków Wschodu. Współpraca tych organizacji ukraińskich nacjonalistycznych z Abwehrą, tak jak mówiłam, i potem z OUN, no to trwała przez cały okres międzywojenny. Napisałam tą wielką książkę o terroryzmie właśnie, gdzie jest to opisane szczegółowo. No ale może, żeby ponieważ skrócić tutaj ten Państwa czas, przeskoczymy sobie już do II wojny światowej. Ta kolaboracja rozwinęła się tam po całości. Przede wszystkim to, co stanowi dzisiaj dla nas zagrożenie, kolaboracja na niwie wojskowej. I tutaj mamy formacje, które są mieszane, ukraińsko-niemieckie, które występują przy mordowaniu Polaków, potem przy mordowaniu Białorusinów, no i przy akcji, prawda, od chwili operacji Barbarossa przy ataku na Rosję. Jakie to organizacje? Najbardziej chyba zasłużona w mordowaniu Żydów i Ukraińców była policja ukraińska. Ale mamy też pierwsze formacje, które jeszcze... Pierwsza to była chyba już w 1937 roku, taka pod dowództwem Wowki, taka pierwsza ukraińsko-niemiecka organizacja, ale już od wybuchu wojny mamy po prostu zwartą grupę legionów ukraińskich, które wiemy wcześniej na Zakarpaciu, potem już były używane do aktów antypolskich. Razem z Niemcami Ukraińcy przygotowali powstanie antypolskie i ono wybuchło w 1939 roku na terenie Lwowa. Bardzo mało wielu osób o tym wie. Były już wtedy pierwsze rzezie, Brzeżańszczyzna została nimi dotknięta. Część jeszcze przed wybuchem tego powstania zostało przez Polaków zneutralizowane, ale tylko część. Działali potem i współpracowali z Niemcami w ramach Schutzmannschaftów. No najbardziej takie znane bataliony, bo to wtedy, kiedy się rozpoczął plan Barbarossa, które wkroczyły do Lwowa, to był Nachtigall i Roland. Oprócz tego mamy jeszcze oddziały pomocnicze przeróżne. Ukraińcy pracują w obozach zagłady. I razem wszystkich, no i oczywiście SS Geissen, proszę Państwa, no najbardziej taka znana formacja, ponad 80 tysięcy się zgłosiło, z czego potem Niemcy tylko część wybrali, około 30 tysięcy, no ale ogromna esesmańska organizacja. Ile osób przewinęło się przez te wszystkie bataliony, przez te wszystkie Schutzmannschafty? Proszę Państwa, około 600 tysięcy, jak podaje historyk. To jest naprawdę ogromna ilość. Zrozumcie Państwo, ci ludzie mieli rodziny. To wszystko była współpraca wojskowa, byli tam wyszkoleni. Część tych ludzi oczywiście gdzieś tam w tym boju pewnie poginęła, część jednak potem ewakuowała się I znalazła się na zachodzie. Niestety tutaj bardzo niechlubne działanie naszego generała Andersa spowodowało, że wiele tysięcy spośród tych i przede wszystkim z SS Geitzen nie tylko, znalazło się na terenie Wielkiej Brytanii. Tam, musimy sobie powiedzieć, mamy silną, rozrodzoną diasporę właśnie tego pochodzenia. Dlatego też Anglia, jak zauważyliście w tym konflikcie, który teraz się toczy, ma tak duże znaczenie. Ale warto też powiedzieć, jak Niemcy wykorzystali Ukraińców tutaj podczas okupacji, realizując zasadę dziel i rządź. Polacy, jak się domyślacie, byli tymi pokrzywdzonymi. Kolaboranci ukraińscy uzyskali następujące przywileje, najważniejsze. Wyższe przydziały żywnościowe, zielone kenkarty z literą U, które pozwalały unikać represji stosowanych wobec polskiej ludności i wywózek, prawda? Bo dzięki temu porozumieniu setki tysięcy Polaków trafiły do ciężkich robót, prawda, polowych i innych do Niemiec. Ukraińcy przed tym się uchronili. Pozwalały, przede wszystkim Polaków usuwano z urzędów, w ich miejsce przyjmując Ukraińców, a szczególnie chętnie zatrudniano w Gestapo jako tajnych wywiadowców, no bo mówili po polsku i mogli skutecznie służyć do niszczenia ludności polskiej, denuncjowania przede wszystkim. W tramwajach, świetlicach dworcowych, w restauracjach, teatrach, kinach wieszano napisy tylko dla Niemców i Ukraińców, a nawet Polakom, Żydom i psom wstęp wzbroniony. Napisy takie na początku okupacji umieszczane były też w Krakowie i w miastach na Podkarpaciu. Najbardziej dotkliwa jednak była dyskryminacja w dziedzinie edukacji. Polacy mogli zaliczyć legalnie podczas okupacji, niewiele osób o tym wie. Jedynie 4 klasy szkoły podstawowej, a Ukraińcy kształcili się na poziomie szkoły średniej. Wiemy, że tylko w przeciągu 2 lat niemieckiej okupacji powstało ponad 900 szkół ukraińskich z ponad 90 tysiącami uczniów. Pozwalali też na działanie ukraińskich towarzystw oświatowych, polskie były zakazane, a wybranych kolaborantów ukraińskich wysyłano nawet do szkół wyższych w Berlinie. Przykładem takiego kolaboranta, pamiętajcie Państwo to nazwisko, był słynny depolonizator Chełmszczyzny i wróg polskości Bohdan Osadczuk, który jak na ironię został odznaczony przez prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego Orderem Orła Białego. Tak więc mamy tu kolejny przykład Orła Białego nadanego komuś, kto czynnie Po prostu szkodził Polsce. No trudno się dziwić, że po tylu dowodach faworyzowania ukraińskie elity widziały w Niemcach jedynie dobrodziejstwo, prawda? I liczyły, że dzięki nim zbudują swoje państwo. Ale już wówczas zaczęli oni wysuwać, a przede wszystkim przedstawiciele Ukraińskiego Centralnego Komitetu, roszczenia skierowane do Hansa Franka, który był, jak wiemy, gubernatorem generalnego gubernatorstwa. Wbrew faktom historycznym i danym demograficznym ukraińscy nacjonaliści obu frakcji, czyli zarówno melnykowcy, jak i banderowcy, uznali Podlasie, ziemię chełmską, część województwa lwowskiego i krakowskiego, w tym Zasanie i Łemkowszczyznę, jako etniczne ziemie ukraińskie. Wysunęli roszczenia do ponad 17 tysięcy kilometrów kwadratowych z 1,2 miliona ludności. Teren miał być, jak się wyrażono, Ostwall, prawda, murem wschodnim dla Wielkiej Rzeszy Niemieckiej w początkowej fazie jej ekspansji. I proszę Państwa, no tutaj już muszę to pominąć, bo już 4 razy ten referat ścinałam, żeby Państwa tutaj nie zamorzyć. Chcę powiedzieć, że bardzo ciekawe były badania dokonywane przez profesora Czesława Partacza, który znalazł właśnie wystąpienia tego Kubijowicza, który w Berlinie deklarował współpracę w dziele budowania nowej Europy. Czyli to już było, my będziemy wracać do pewnych faktów. Prosił o utworzenie samodzielnego, nacjonalistycznego, rządzonego przez OUN państwa ukraińskiego, które będzie właśnie tutaj wspierać Rzeszę Niemiecką. To wsparcie objawiło się w czasie deportacji Polaków, przypominam, bo przecież sprawa Zamojszczyzny chyba każdemu Polakowi starszego pokolenia jest znane. Osadnictwu na tych żyznych ziemiach, osadnictwu niemieckiemu towarzyszyły, bo to zostało zrealizowane, prawda? Osadzanie Ukraińców jako właśnie tego muru obronnego. Ukraińcy mieli być panami, Niemcy, a Ukraińcy mieli ich osłaniać. Może warto tutaj zwrócić też uwagę, że w 1944 roku w jednym ze schronów UPA został odnaleziony dokument, mianowicie instrukcja walka i działalność OUN w czasie wojny, gdzie Bandera nakazywał zbierać personalne dane o wszystkich wybitnych Polakach i zestawiać czarne listy. Już wcześniej te listy proskrypcyjne były, na podstawie nich zabijano profesorów przecież Uniwersytetu Lwowskiego, wybito inteligencję Stanisławowa, też według sporządzonych przez nich wcześniej list proskrypcyjnych, a dzisiaj Te opracowane listy osób do wymordowania straszą nas tak jak i wówczas w czasie okupacji. Wiemy, że na terenie Ukrainy powstają takie listy, no i między innymi tutaj obecna, ale wiele, ostatnio się nawet pan Mentzen załapał na taką listę proskrypcyjną, czyli w razie jakiegoś dogadania jesteśmy pierwsi do usunięcia, ponieważ te listy...
Też się załapałam.
Tak?
Na emeryturę, tak?
No to pani ma, to tak. One były określone, że jest to usuwali, usuwaty u nich to jest zamordowanie ludzi, którzy szkodzą w działalności i realizowaniu ideału ukraińskiego nacjonalizmu. Tak więc jesteśmy tutaj pierwsi do wymordowania. Też fakt mało znany, mianowicie to, że w Generalnym Gubernatorstwie co gorliwci nacjonaliści pisali oficjalne listy do Hansa Franka o stworzenie gett dla Polaków. Wiązało się to z tym, że w momencie, kiedy ludność żydowska już była na kompletnym wyniszczeniu, czyli przepuszczono ich przez obozy koncentracyjne i tak dalej, te getta dla nich przygotowane, czy przez nich nawet wyznaczone wcześniej, po prostu się opróżniały i oni chcieli, żeby w te getta po prostu wsadzić Polaków i żeby Niemcy nas po prostu unicestwili, proszę Państwa. To są fakty mało znane. Tak czy inaczej, chcę Państwu wykazać, że w czasie wojny ta współpraca rozwijała się ze wszech miar pozytywnie, obu stron. Nawet wówczas, kiedy banderowcy rozpoczęli mordowanie Polaków i też się odżegnywali od tym, że to, a teraz się mówi nawet, że oni nawet przeciwko Niemcom występowali, nie wierzcie w to państwo. Jest to po prostu kłamstwo. Problem był gdzie indziej. Niemcy wysunęli, już przegrywając, prawda, od 1943 roku całą tą batalię, prawda, z Rosją, potrzebowali pomocy, tak jak teraz przeciwko wojnie na Ukrainie, pomocy Polaków. I zwrócili się do naszego rządu w Londynie, ale przede wszystkim inaczej. Zwrócili się nie do rządu w Londynie, do władz tutaj lokalnych, które te wszystkie nasze organizacje, szczególnie jakowskie, były pod nadzorem niemieckim w tym rozumieniu, że oni mieli generalnie je rozpracowane. Ja wiem, jak było w Krakowie, gdzie to Abestele, co tam pod Wawelem było, wiedziało wszędzie, gdzie to jest, bo kiedy... I dali propozycję, tak jak Ukraińcom, albo idziecie się bić z Rosją, prawda, z nami, wówczas jesteście nasi ukochani, albo nie i wtedy oddajemy was na łaskę, prawda, tych całych nacjonalistów. No i to się niestety stało. Nie było szansy uratować się w momencie, kiedy wszyscy byli zainteresowani w tym, żeby Polaków po prostu wymordować. To było jak w greckiej tragedii, powiem Państwu. No i stało się to. Londyn po prostu zabronił, bo były przez Radę Główną Opiekuńczą, o której tutaj, prawda, wiemy, prowadzone pewne rozmowy. Jak się rozpoczęły te mordy, tworzono takie plany przygotowania razem z żandarmerią niemiecką jakichś punktów skupienia, Ratunku Polaków miano dać broń. W momencie, kiedy przyszła decyzja, że nie wolno z Niemcami kolaborować w żaden sposób, no Niemcy zabrali tą broń z tych przygotowanych samoobron albo jej nie wysłali i komu oddali? No oddali Ukraińcom. Także byliśmy tutaj też ofiarami jakby wielkiej polityki, no tak jak jesteśmy ofiarami jej do dzisiaj. Jedno Państwo muszą pamiętać. Nacjonalizm ukraiński miał zawsze charakter antypolski. I wzbudzenie go, obudzenie go po raz kolejny, bo wiemy, że on został obudzony po wojnie, kiedy rozpoczęła się zimna wojna i tych Ukraińców używano, prawda, do walki z demoludami i z Rosją przede wszystkim. Tak w tej chwili te 5 miliardów przeznaczone na reaktywację tego nacjonalizmu ukraińskiego, do czego przyznała się przecież pani Nuland przez Stany Zjednoczone, jest wielkim dramatem Polski i wielkim aktem oskarżenia wobec Ameryki, która w tak bezlitosny sposób po prostu doprowadziła do odrodzenia najbardziej dramatycznego i najbardziej, wydaje mi się nawet bardziej niż niemieckiego, wielokrotnie okrutnego ruchu, który w każdym momencie może po prostu przez nasze ziemię się przetoczyć. To, co dzieje się dzisiaj w Polsce, jest tak naprawdę niezrozumiałe. Puszczenie do Polski takiej ilości Ukraińców miałoby tylko jedno wytłumaczenie, że tamten teren, szczególnie te południowe tereny, oczyszcza się dla kogoś. No, Państwo tutaj mogą snuć różne przypuszczenia, jakie tu mogą być przyczyny, żeby tam wyludnić tę ziemię południa Ukrainy, prawda? Całe miliony ludzi po prostu zostały wypchnięte z tego terytorium. Tylko kto się na to zgodził i dlaczego? Dlaczego przyjmowaliśmy tych ludzi w takich ilościach, które w zasadzie już w tej chwili powoli zaczęły przebijać ilość ludzi, która przed wojną była na naszym terytorium, a wiemy, jak polityka nasza była nieudolna, że doprowadziła do tego, że wierząc, że Ukraińców i nacjonalistów ukraińskich możemy wykorzystać przeciwko Rosji, dopuszczono do tego, że to właśnie ci nacjonaliści oderwali od nas cztery potężne, potężne województwa. Oni, służąc, byli po prostu wspomagani przez całe lata, ukrywano wiele ich przestępstw. Dopiero w zasadzie po zabójstwie Pierackiego coś się zmieniło, ale wtedy już było za późno. Dzisiaj, dysponując taką siłą, jaką dysponują Ukraińcy, powrót do tego stanu, kiedy będą oni współpracowali z Niemcami, Bo już to do tego doszło, prawda, nad naszymi głowami się zaczęli porozumiewać z nimi, jest rzeczą dla nas przerażającą. Może doprowadzić do tego, że dojdzie do rozbioru Polski, bo oni wysuwają roszczenia konkretne do tych terenów, które Państwu wymieniłam. To jest generalnie 19 powiatów dzisiejszej Polski, które oni uważają za swoje terytoria. Więc to już co do Krakowa, to toczą się spory. Czy on jest niemiecki, czy on jest ukraiński, proszę Państwa. Więc tamtędy gdzieś by miała przebiegać chyba ta granica, przy czym Ukraińcy się oczywiście ustawią znowu jako to państwo wasalne w stosunku do Niemiec, ale zawsze chętne do współpracy. Grozi nam po prostu rozbiór na linii Niemcy-Ukraina. Jak tego uniknąć? Wydaje się, że nie emocjami, ale realną polityką możemy jeszcze wiele rzeczy naprawić. Po pierwsze, w interesie Polski jest twarda, jasna i jawna polityka w odniesieniu do Ukrainy. Nie jest w tej chwili realizowana w żaden sposób. Uregulowanie migracji i imigracji i odesłanie dużej grupy tych ludzi tam, skąd przyszli, przyjęcie od nich też jakiegoś zobowiązań lokalizacyjnych. Dla mnie arcyważna ustawa, przy której powstaniu, znaczy propozycji, prawda, jej uchwalenia też współpracowałam, czyli ustawy antybanderowskiej, która zakaże działalności nacjonalistów ukraińskich w Polsce, używania ich symboli, przywoływania banderyzmu, także w szkołach, prawda, bo wiemy, że są ukraińskie szkoły, gdzie się śpiewa nie tylko Matko nasz Bandera, ale uczy się z podręczników Bandera i ja. Jest to ważne, ponieważ od 20 lat na Ukrainie obowiązuje i jako religia niemal, ale także w prawie zapis, który z ukraińskiej powstańczej armii, z Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów Bandery i Szuchewycza robi bohaterów narodowych. Więc wszyscy ci, którzy do nas, ci młodzi przyjeżdżają, oni są już tą ideologią nasyceni. Ci, którzy głównie z zachodniej Ukrainy. I teraz mamy jedyny ratunek w tym, żeby tą ustawą no już te najbardziej drastyczne zjawiska po prostu powstrzymywać. No cóż, symetryczna polityka wobec pamięci historycznej, praca w regionach, o tym tu już też było mówione. Nie może być tak, żeby państwo tutaj z tą postępującą Niemczyzną zostali sami, prawda, zostawieni. Więc te projekty przeróżne, głupie jakieś, nie wiem, realizowane za ciężkie pieniądze, te pieniądze powinny być przeznaczone na tym, aby wzmacniać polskość tutaj na tych ziemiach, które teraz zarówno się Niemczą, jak i ukrainizują.
Tutaj o tym się nie da. Co trzeba zrobić też? Trzeba przede wszystkim odebrać pieniądze, znaczy inaczej, zweryfikować wszystkie niemieckie i ukraińskie fundacje, które funkcjonują w naszym kraju. Nie tylko te takie, prawda, co od Sokotra biorą pieniądze, ale te, co biorą od Niemiec. Jeżeli wiemy, że w samym Wrocławiu po kilkaset różnych organizacji jest sponsorowanych przez Niemców, no to dlaczego nie ma raportu na ten temat? Dlaczego się na to pozwala? Żadne państwo nie może wrogom swojego kraju pozwalać aż tak hulać. Sprawa właścicielstwa mediów. No przecież wiemy, jak wielki procent mediów jest w rękach niemieckich. Jak oni kształtują tą naszą politykę i co z nami robią, co robią z naszymi głowami. A ludzie to jednak oglądają. My pytamy, dlaczego nie ma efektów naszej pracy organicznej, naszego uczenia. No bo to wszystko są media, które funkcjonują po prostu w skali całego kraju i bezkarnie. Oni je wykupili, myśmy na to pozwolili. Żaden kraj poważny, o którym tutaj zawsze pan redaktor mówił, że są kraje poważne. Poważny kraj nie pozwoli sobie na to, żeby gazety i media po prostu dawały obcą narrację bez żadnej kontroli i bez żadnego zysku. Gdzie są duże zagrożenia? Chodzi o to, że Ukraina, znaczy, że Niemcy forsują wejście Ukrainy do Unii Europejskiej. Nad naszymi głowami. I będą to robić, ponieważ mają tam swoje interesy. Największe interesy, z tego co wiem, bo mnie grozi kara śmierci za w ogóle wjechanie na Ukrainę już w tej chwili. Areszt na pewno. Największe gospodarstwa ogromne, takie na kształt Liegenschaftów, są w tej chwili na Wołyniu. Oni tam produkują, bo tam się trzeba było dzielić, prawda, jeszcze też z BlackRockiem, z Holendrami, z Francuzami, jeśli chodzi o te czarnoziemy podolskie. Natomiast oni się zainstalowali na Wołyniu. Potrzebują Ukraińców tam w zasadzie jako wyrobników tylko, ale dużo mają zmechanizowanych rzeczy, leją tam chemię ile wlezie, prawda, nieważne. Są zainteresowani, żeby eksport stamtąd po prostu tutaj do nas wjeżdżał. Niestety uruchomienie tych wielkich gospodarstw odbyło się moim zdaniem przy pomocy ogromnej, ale to ogromnej w skali korupcji głównie organizacji ludowych w Polsce. Sama byłam świadkiem i skarżyli mi się rolnicy, że musieli dla Ukrainy, a raczej właśnie dla tych niemieckich gospodarstw oddawać najlepsze szczepy malin, truskawek, nawet różnego rodzaju drobiu. Po prostu musieli, bo takie dostawali, że tak powiem, przykazanie. No, ja się pytam, za darmo? Nie, proszę Państwa, nie wydaje mi się, żeby to było za darmo.
Niestawianie przez Polskę warunków, jeśli chodzi o Ukrainę, finansowych, co do tej pomocy, nierozliczenia jej z tej, której już dostała, rozbrojenie się, to są wszystko dowody na to, że Polska nie prowadzi świadomej polityki propolskiej. A w takiej sytuacji po prostu do tego nieszczęścia, o którym mówiłam, może po prostu dojść z łatwością. Jeśli Polska nie postawi warunków dotyczących rolnictwa, transportu, polityki historycznej, ale także energetyki, nikt się nie będzie z nią liczył. Interes narodowy będzie, tak jak dzisiaj, odkładany na później, bo może jak się skończy ta wojna, a wtedy już będzie, proszę Państwa, za późno. Dzisiaj mamy sytuację dramatyczną, bo wiemy, że destabilizacja się odbywa i możemy tylko pytać, kto za podpalenia, różnego rodzaju napady, kto za to odpowiada. U nas wytłumaczenie jest proste. Wszystkiemu winna jest Rosja, ale przecież tak nie jest. Tym Ukrainiec, jak wiemy, weźmie pieniądze od każdego. Weźmie i od Niemca, weźmie od Żyda, weźmie po prostu. A ten cel, jakim jest destabilizowanie Polski, które może, że tak powiem, na nas się chyba najbardziej zemścić, jest dzisiaj największym, wydaje mi się, zagrożeniem. Także, no cóż, konkludując, jeżeli nie zatrzymamy tego trendu, który dzisiaj jest, który powoduje, że w zasadzie wszystko, co Niemcy chcą zrobić, mogą na terenie Polski zrobić, bo mają do tego i chętnych ludzi, i kolaborację pełną w naszym rządzie ze strony Ukrainy, bo to, co wyczynia Szeptycki, Bodnar i tak dalej, to są właśnie dowody dla nas na tą kolaborację, prawda? Wiemy, że Tusk to jest to stronnictwo niemieckie, a tych ludzi, których on tam dobiera z tej Polski 2050, to są ludzie bądź narodowości ukraińskiej, bądź, co jeszcze bardziej smutne, opętani przez Ukraińców poprzez sprawy obyczajowe, niekoniecznie małżeństwa, niestety. Była to na ogromną skalę robiona akcja. Powiem tylko, że zapoczątkowała ją tak w takiej skali większej przykład, prawda, byłej premier w poprzednim rządzie PO, której, że tak powiem, która w tej chwili ma wnuków banderowskich już. No, o to ktoś zadbał. Ktoś po prostu przygotował tą całą akcję. Istniała nawet taka plotka w Warszawie, że co drugi przedstawiciel PiS-u już miał swoją panią, co by tłumaczyło, ile właśnie tych dziennikarek ukraińskich dzisiaj też w naszych mediach mamy, w różnych kanałach. Są to panie, które nie wstydziły się nawet w kolorach banderowskich wychodzić i prezentować się nam. No, trzeba z tym skończyć. Musimy przygotować taki program, który pozwoli nam Polskę odzyskać. Dziękuję Państwu.
Mamy jakieś pytania?
Wszyscy dobrze.
Mamy jakieś pytania do pani doktor?
No, chyba już.
Pani doktor, ja może taka jedna myśl. Polska z tysiącletnią tradycją ma wielu wspaniałych Polaków, którzy zasługują na miano bohatera, prawda? I teraz postawmy i Ukrainę naprzeciw z tak krótką historią i właściwie trzymają się tylko Bandery, Szuchewicza i innych banderowców. Więc jakim cudem oni zrezygnują z tego w imię pojednania polsko-ukraińskiego? Czyli moim zdaniem z gruntu jest to skazane na niepowodzenie, bo oni trzymają się tego kurczowo i nie chcą z tego zrezygnować.
Ależ oczywiście, że pan ma rację. Nie zrezygnują, bo oni realizują swój narodowy plan i mają to zapisane w tym dekalogu, że nawet drogą, że tak powiem, wyniszczenia obcoplemieńców i że oni mają i będą to realizować. My nie mamy szans, ponieważ rządzą nami ludzie, którzy pozwolili nam stanąć w stanie bezradności. Rozbroili nam. Popatrzcie, ile tam jest w tej chwili jednostek wojskowych, jak są wyposażone, co mają, a jaki mają dług publiczny, jaki mamy my. No po prostu postawiono nas w sytuacji rozpaczliwej i zrobili to zdrajcy, których my nie potrafimy nawet dorwać i rozliczyć za to, co nam zrobili. Pozwalamy i schylamy głowę przed złodziejami, przed ludźmi okrutnymi, przed ludźmi, którzy nas w przeszłości grabili i mordowali. Z jednej i z drugiej strony, bo ja mówię tu i o Niemcach, i o Ukraińcach. Mamy dwóch strasznych, nieprzejednanych wrogów, którzy nas nie szanują na dodatek.
Może my powinniśmy zacząć właśnie od lojalki, o której mówił Grzegorz Braun, żeby tutaj...
Oczywiście zatrzymać te obywatelstwa, żadne 3 lata, proszę Państwa, zbieranie, tak jak w Stanach Zjednoczonych, przysięga i tak dalej.
Tak.
Nie, won!
Tak jest.
Co tu robi pani Panczenko? Co tu robi pani Panczenko? To są rzeczy, które warto.
Dziękujemy.